Mistrz juniorów Polski i również 28 zdobyłeś tytuł mistrza Mazowsza. Jak się z tym czujesz?
No, czuję się z tym bardzo dobrze. Wymagało to ode mnie wiele wyrzeczeń. Przygotowywałem się do tej imprezy tak naprawdę 3 miesiące ciężkich, sumiennych przygotowań. No i myślę, że po prostu to była taka kropka nad i, ten złoty medal.
Powiedz mi, kogo musiałeś pokonać, żeby zostać mistrzem?
No na pewno w pierwszej walce boksowałem z chłopakiem, który też zdobył medal Mistrzostw Polski 2 lata temu. W następnej walce dostałem walkowera, później boksowałem z ubiegłorocznym mistrzem Polski i w walce finałowej było też mistrz Danii oraz dwukrotny mistrz Polski.
A co było dla ciebie najtrudniejsze? I jak oceniasz przeciwników?
No na pewno najcięższa była walka półfinałowa, ponieważ wyszliśmy do ringu dwa podobne style, boksowaliśmy tak kto kogo szuka. No i też była taka gra nerwów, wiadomo, przed walką, bo to obydwoje jesteśmy doświadczonymi zawodnikami. No ale myślę, że lepiej utrzymałem to w głowie od rywala troszeczkę.
Jak długo trenujesz?
No trenuję już tak naprawdę tak profesjonalnie od 2017 roku. W klubie zaczynałem tutaj u nas w klubie takim w Góralu Żywiec. No a od roku mieszkam w Warszawie i trenuję w warszawskiej Legii.
Dużo też czytałem na temat twojego niepokornego charakteru. Czy podczas tych mistrzostw też się ukazał, że tak powiem?
Nie, nie, nie. Teraz było naprawdę 100%, słuchałem się narożnika swojego. No i tak naprawdę wykonywałem każde polecenie, które mi dawali tam w przerwach.
A jakie plany na przyszłość?
No teraz na pewno będę toczył sparring. W sobotę jedziemy na sparring, sesję sparingową. No i chwilę odpoczynku, później mam jakieś zgrupowanie bodajże 10 lipca.
I co następne?
No celujemy jak najwyżej, nie? Myślę o Mistrzostwach Świata, wiadomo, o Mistrzostwie Europy. No ale zobaczymy, czas pokaże. Chciałbym podziękować na pewno panu Tadkowi Juraszkowi za pomoc w przygotowaniach. Na pewno daje mi dużo takiej motywacji to, że jestem wspierany przez jego osobę. No i dziękuję Banku Spółdzielczemu w Węgierskiej Górce.
No, jestem na pewno nieprawdopodobnie dumny. Wiem, ile wyrzeczeń, ile pracy włożył w to, aby wreszcie osiągnąć ten cel, bo próbowaliśmy dwa razy. Za pierwszym razem nie wyszło, ponieważ sędziowie widzieli inaczej <laughs> i wie, że dzięki temu zebrał też jakiegoś doświadczenia. Za drugim razem również był problem i dyskusyjna porażka 3-2 w półfinale w zeszłym roku, no ale w tym roku już jak gdyby tak mocno był zdeterminowany i też świetnie przygotowany, doskonałe wsparcie całego sztabu szkoleniowego, całego klubu.
I widać było to, że żyje tymi mistrzostwami codziennie, od dłuższego czasu. To nie jest tylko tak, że miesiąc czy tam dwa, bo były mistrzostwa już wcześniej zaplanowane na ten okres, więc stopniowo przygotowywał się pod ten właśnie start.
A jak w ogóle sytuacja tutaj z boksem na Żywiecczyźnie?
To znaczy, my pomagaliśmy w jakimś stopniu, pomagała moja osoba, my dosyć prężnie przez 2 lata w Góralu Żywiec. Udało się zdobyć tytuł mistrzowski z Konradem Tojokiem. Udało się zdobyć brązowy medal, nawet dwa bodajże brązowe medale, bo i Artur zdobył brązowy medal w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży i brat Konrada Daniel zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski juniorów, więc ta młodzież z pewnością jest tutaj bardzo, bardzo utalentowana. Świetnie rokująca. Jeszcze Kamil Syc zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Polski Młodzików. Nie, więc jest na pewno nad czym pracować, z kim pracować. No i co? <laughs> Można powiedzieć więcej. No ja życzę z pewnością wszystkim chłopakom, którzy uczęszczają na treningi do Górala, dużo, dużo powodzenia.